Musu nie ma.
Tak.
Dobra.
No i na koniec jeszcze taka drobna rzecz, bo tutaj zauważyliście tego ciapatego z tą kurtką za 4000. Ja wczoraj z Karoliną oglądaliśmy nagrania i ja mówię, zobacz, jacy oni wszyscy są wyspani, jacy ładnie ogoleni,
Tak?
Ta.
kurde. To widać, że oni nie spędzili nocy w namiocie, tylko w jakichś komfortowych warunkach. Bo ja wiem, jak ja wyglądam po namiocie.
Tak. Ale słuchaj, nie, ty po namiocie wyglądasz świetnie, ale rozumiesz,
No, zobacz.
Namiot gorzej.
oni nawet, wiesz, oni się nawet nie starają się zachować jakichś pozorów, dlatego że ci zawodowcy, którzy się najęli na granie tych imigrantów, nigdy by na to nie poszli. Muszą mieć co pojeść, co popić i co poruchać, rozumiesz? Także i każdy z nich dostaje to, co lubi, tak. Jeden dostaje Biedronia, drugi dostaje Jachirę, no. To, co lubi, tak, no. No, wiesz. <laughs>
Dobra, panowie, czołem i do zobaczenia w Kaliszu za 2 dni.
Czołem.
Do zobaczenia.
Na razie.
Trzymaj się, Michał, czołem, bywaj, bywaj, kamrat.
Trzymajcie się, czołem.
I ukłony dla wszystkich. Na granicę. Pokaż tego skurwego syna w tej kurtce za 5000 złotych.
Już moment.
Oto emigrant. W kurtce, biedny emigrant w kurtce za prawie 5000 złotych.
Biedny.
Gdybym kiedykolwiek mógł decydować, powołałbym szwadron graniczny śmierci, który zastrzeliłby każdego skurwego syna, który podnosi rękę na polską stronę. Obojętnie co w tej ręce ma. Każdy młody mężczyzna w wieku poborowym, napierający na naszą granicę, czynnie powinien być zastrzelony na miejscu. Po to są władze polskie, żeby potrafiły taką decyzję podjąć. Jak wściekłego psa zastrzelić na miejscu. Każdy, kto niszczy mienie polskie na granicy, powinien być po ostrzeżeniu zabity. Ciężkie karabiny maszynowe to takie proste.
A po co ciężkie?
Mogą być półciężkie, słusznie. Mogą być nawet lekkie karabiny.
Po co?
Oto macie wyszkolonego skurwego syna, wyposażonego.
Siekierę, którą na pewno zabrał ze sobą z domu, bo będzie mu potrzebna.
Tak, oczywiście, tak. Wiedział, że mają zabrać i leciał z tą siekierą w samolocie, żeby nikt nie miał wątpliwości.
Chcieliście wojnę z Łukaszenką, to ją macie. Prowokujecie tę wojnę od 2010 roku.
Kurtkę Chilwalk Bomber Jacket. Canada Goose, czyli z kanadyjskiej gęsi, pierze.
Tak. No tak, bo wiesz, chodzi o to, żeby chłopczyna nie zmarzła.
Tak.
Tak, bo to jest imigrant, to jest bezcennie wyszkolony,
Nie, to nie jest imigrant, przyjrzyj się. To jest dziecko porzucone z biednej rodziny.
bardzo biednej rodziny.
Tak.
Tak, rzeczywiście.
Dziecko.
Tak.
On i tak był po drodze szarpany, że wszystko zgubił, tylko nie saszetkę Adidasa, nie iPhone'a i ładowarkę. A dokumenty mu powypadały.
Ale
Tak go pod...
rozwiązanie tego problemu krótkim ognia i żeby nie było, że taki szwadron jest przymuszony do czegokolwiek, składałby się on z ochotników. Z ochotników otoczonych klauzulą tajności, żeby chłopcy wiedzieli, że strzelając do wrogów ojczyzny, potem żadna kurwa nie postawi ich za to przed sądem. To tyle w temacie. I skończyłoby się. Gruchłaby wieść, że na polskiej granicy zabijają. Musieliby iść inną granicą. Wpław przez morze <laughs> na przykład. Powiedziałem, w co wierzę. Nie zawahałbym się podjąć takiej decyzji, gdybym był władny. I radzę ludziom stojącym na czele państwa decyzję tę podjąć. Zdobędziecie szacunek narodu, respekt na świecie. A te wszystkie sflaczałe, podstarzałe kurewki, co wyciągają cycki na wierzch i pederaści latający po granicy z torbami z nadzieją, że ktoś go zaciągnie w krzaki i dupę mu zerżnie, niech się mają na baczności, bo po dokonaniu rewolucji narodowej zabierzemy się za was też. Ja, niezrealizowany zomowiec, czuję się świetnie w towarzystwie policji.
Jak ryba w wodzie można by rzec.
Jak ryba w wodzie można by rzec.
I to takiej źródlanej.
I żałuję, że tak późno się urodziłem, bo w 76 roku marzy mi się wehikuł czasu. Prałbym pałą po mordach korowców, ażby mi ręka z barku wyskoczyła i trzeba by mi ją było co rusz nastawiać. Takim byłbym oddanym zomowcem, że ćwiczyłbym na łupu cupu, łupu cupu, na dwie ręce bym ćwiczył. Kuroń Michnik, Kuroń Michnik, Macierewicz, Kuroń Michnik, Kuroń Michnik, Modzelewski, jebu dubu, jebu dubu. Niech nam żyje prezes klubu. <laughs> Tak jest, kurwa. Ta!
Żydowski wypierdzie. A teraz uwaga. Bez jaj mamy dzisiejszy program.